Cześć, z tej strony Piotrek, witam Was w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy na polu, bo tutaj pytaliście, jak to jest z ekologią, jak to później wygląda. No to tak wygląda rżysko po ekologii. Czy jest dużo chwastów, czy nie, no to już każdy ma na to inne zdanie. Tutaj mamy akurat taką działkę niecałe 4 hektary, no i tam po jednej stronie jest troszeczkę mniej, tu jest troszeczkę więcej, ale to jest spowodowane tym, że to jest po prostu bardziej mokrzejsza strona. I tak to mniej więcej wygląda. O, tu mówię, tu troszeczkę tam widać tych chwastów, z tamtej z drugiej strony jest troszeczkę mniej, ale tak jak mówię, to jest spowodowane tym, że tu jest po prostu bardziej wilgotno na tej działce. Tutaj dużo pytań piszecie odnośnie tej ekologii, czy opłaca się, czy nie opłaca, to zapraszam też do filmu, który nagrywałem na ten temat. A jeżeli też macie jakieś pytania, to piszcie. Albo wam odpowiem, albo coś nagram, że tak powiem, w odpowiedzi. Bo my tu teraz będziemy orać. To jedna z ostatnich naszych działek do orki. Tu będziemy orać i będzie owies siany na wiosnę. Tu obornika nie będziemy dawać, bo nie mamy tego obornika aż tyle, żeby tutaj wysypać. No ale trudno to co zrobić, no. Może na przyszły rok będzie trochę więcej sztuk tego obornika, będzie więcej, też będziemy chcieli wysypać. Też będę chciał krowy już przejść na ekologiczne, żeby móc po prostu sypać, bo póki co to tak nie można. A tak to jeżeli będą krowy ekologiczne, no to będzie można sypać na działki ekologiczne obornik, bo teraz póki co to żeśmy tak naprawdę wszystko sypali na albo działki dzierżawione, albo te, które nie są w ekologii, które tam doszły do naszego gospodarstwa. Działka fajna, bo jest długa, jest dosyć szeroka i dobrze się robi ciągnikiem. Ale mówię, już mało nam zostało. Także też z orki jeszcze filmik będzie dodany niedługo. Także sobie zobaczycie, jak to u nas, że tak powiem, wygląda. Też tam niektórzy pisali, że nawet te jak pile nieźle odkładają. No one nie są złe pługi, no mówię, dla nas troszeczkę może przylekkie ze względu na to, że ciągnik jest dosyć ciężki i jakby były tam, miały chociaż te ze 200-300 kilo więcej, to by lepiej w ziemię wchodziło, ale no nie ma tragedii, no. Dobre pieniądze za takie pługi, bo one nie były drogie, a tak naprawdę no piątki, można ten ostatni korpus sobie odkręcić, ale mówię, odkładać odkładają nieźle. Ale wracając do pola, no jak widzicie, są różne rzeczy, rosną. Ale tu nie było oprysku żadnego od 12 lat. No i tak to wygląda. Także można mieć działki ekologiczne i nie muszą być strasznie zafajdolone.
Tak jak to niektórzy tam sugerowali, że to strasznie będzie. No nie ma kokosów jakichś. No ale nie jest tak, że tam sam perz będzie, no bo jeżeli to działkę się zaorze, to może gdzieniegdzie jakieś tam korzenie perzu będą. Ale nie to jest tak, że na całej działce jakoś pasami, że tak powiem, te korzenie będą wychodzić, także jest dobrze z tym, no nie. Na wiosnę wiadomo, że będzie później kultywator. Jeżeli coś tam zawsze tych korzeni jest, to my po prostu... Ja je do jednej strony ściągam i później po prostu wywożę na kompostownik. Także tak to wygląda. Mówię, tutaj 4 osoby napisały, jak to jest właśnie z tym rżyskiem właśnie później po ekologii się zastanawialiście, jak to do końca jest, bo też kilka osób mi pisało, że chciałoby może na ekologię przejść. Tak jak mówiłem, no tu jest słaba klasa ziemi. Bo jak dobrze pamiętam, to jest 5. i 6. klasa. No i tu jest tak naprawdę zazwyczaj żyto siejemy, nie? No ale trzeba też robić płodozmian. Dlatego też będzie teraz u nas owies, bo owies mamy w ekologii, mieszanki nie mamy w ekologii jeszcze. I myślę, że mówię, no nie jest aż tak źle. No nie jest to tak, że tu jest, mówię, sam perz, no są jakieś chwasty, no ale to siłą rzeczy, tu żadnego Roundupu nie ma, nie było dawane. Jedynie tam jakiś użyźniacz, który można prysnąć w ekologii, który jest dopuszczony do obrotu. No i zdanie, że tak powiem, zostawiam wam. No ja wiem, co mam, nie mam z tym jakiegoś też tam ciśnienia, ale dla osób, które chciałyby wejść w ekologię, to mniej więcej to tak wygląda. Mówię też na działce teraz tej, co będzie film z orki, też tam jest ekologia. I tam nawet jeszcze było pastwisko kiedyś, także nie było to Roundupem pryskane, tylko z pastwiska od razu było zrobione pole w ekologii. No i daje radę, nie ma źle, naprawdę. Nawet jeszcze bym powiedział, że tych chwastów jest, tego perzu nawet jest mniej jak na niektórych takich działkach, które są nawet konwencjonalne, nie? Także może niektórym trochę jakieś tam wątpliwości rozwiałem. Jeżeli mielibyście pytania, to piszcie. Ja zawsze jak mam wolną chwilę, to staram się wam odpowiadać. Jeżeli nie ja, to moja żona. Tutaj mówię, nieraz piszecie, nieraz tam maila ktoś napisze. Ale zapraszam do kontaktu. Jeżeli mogę pomóc, to wam pomogę zawsze, bo na tym to ma polegać. Dlatego też kanał założyłem po to, żeby jakiś kontakt mieć z ludźmi, a nie żeby coś tam robić i się tam nie wiadomo czym afiszować. Jeżeli dla niektórych filmik się przydał, zostawcie łapkę w górę. Im nas więcej, tym większy zasięg. Ja w tym tygodniu na pewno, tak jak mówię, nozorki będę chciał filmik dodać, jeżeli mi się uda. Jeżeli nie, to zaraz na początku tygodnia. Mamy trochę też takich obowiązków, które, że tak powiem, w trakcie nam wynikły. Dzisiaj tam jeszcze trochę obornika wybieramy z boksów, żeby go było mniej. Ale tutaj musiałem iść na pole. To od razu nagrałem, bo pamiętałem, że pytania były odnośnie tego rżyska. O mówię, tu jest bardziej mokrze i jest trochę bardziej zielono, nie?
A tam dalej, jak widać, nie jest już tak zielono. Także tak to jest no z tą ekologią. W tym roku rynek ekologiczny stoi, a na przyszły rok może być już dużo, dużo lepiej. Także nie ma co, jak to się mówi, jak to w gospodarstwie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Fach mamy taki, że albo się urodzi wszystkim, albo zazwyczaj się nie urodzi nikomu. Także nie można narzekać. Trzeba cieszyć się z tego, co jest, obywać się tym, co jest, a będzie dobrze. Mówię, na pewno ziemia wdzięczna, jeżeli się ją tam zabiegi różne robi, to nie jest źle. Mówię, u nas ten kultywatorem robimy nieraz nawet dwa razy. No i później to jest tak, że jak coś tam się nawet wyciągnie, to po prostu ja to wyciągam na kompostownik i jest dobrze. Jeżeli filmik był pomocny, napiszcie coś, jeżeli macie jakieś pytania. A ja lecę do dalszych obowiązków. Trzymajcie się, cześć.